Czy na olsztyńskie ulice powrócą tramwaje? O tym oraz o innych tematach związanych z komunikacją publiczną dyskutowano dwudziestego ósmego listopada w Olsztyńskim Centrum Społecznym Młodych Socjalistów imienia Bolesława Limanowskiego. W dyskusji Przystanek Olsztyn wzięli udział przedstawiciele władz miasta oraz olsztyńskich organizacji społecznych zajmujących się transportem oraz zrównoważonym rozwojem.
To jest bardzo ważne, bo nasze Śródmieście niestety jest małe w tym momencie i, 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 i wymaga przemian. A trasa mogłaby świetnie aktywizować takie obszary, które są takim jeszcze nie, nie do końca rozwinięte. Tu mówimy o Dąbrowszczaków, o partyzantów.
My chcemy, żeby Olsztyn był, tak jak mówi nowa strategia promocji miasta, miastem ogrodem, żeby był komfortowym, luksusowym miastem, takim miastem slow, czyli ym, miastem bez szerokich, gigantycznych arterii, miastem, w którym się żyje tak. Do tego celu jakby doskonale służy linia tramwajowa. Linia tramwajowa, kręgosłup linii tramwajowej kształtuje rozwój miasta i my jesteśmy za tym, żeby ten rozwój miasta był właśnie jak, jak najbardziej taki miastotwórczy. To są takie pojęcia urbanistyczne, o których tutaj mamy za, za, za mało czasu, żeby mówić. Ale cały czas nie zgadzamy się z miejską wersją linii tramwajowej, trasy linii tramwajowej, mimo że popieramy całą koncepcję zintegrowanego transportu zbiorowego. Po prostu uważamy, że miejska trasa spowoduje, że Olsztyn będzie wyglądał jak Warszawa trzydzieści lat temu.
Zadaniem komunikacji miejskiej ma być jak najszybszy sposób dotarcia mieszkańców do, do celu, czyli tam, gdzie chcą dojechać. A czy będzie to tramwaj, czy inny środek transportu, to tak naprawdę cel jest jeden – szybkość. Ponieważ ten projekt został, ma już kilka lat, jest przygotowywany, wynika z niego, że mają powstać linie tramwajowe, są koncepcje, które są przedstawione przez urząd. Koncepcja, która była między innymi dyskutowana dzisiaj, przedstawiało po raz kolejny forum swoje rozwiązanie. Jest to kwestia tematu do dyskusji. No ja akurat jestem zdania, że ten przebieg, który został po wielu latach pracy zaproponowany przez urząd, jest takim, no, tym optymalnym, który ma dać możliwość skrócenia dojazdu z tych największych osiedli, czyli są to Jaroty, Pieczewo, po drodze na Górki, do, do centrum i do dworca.
W obecnej sytuacji stać miasto jest na to, chociażby z tego względu, że pieniądze na ten projekt są zapisane w programie Rozwój Polski Wschodniej. Jesteśmy na tak zwanej liście indykatywnej, gdzie pieniądze leżą w odpowiedniej szufladce i czekają na nas. Oczywiście miasto musi partycypować w kosztach. piętnaście procent z ogólnej kwoty projektu będzie finansowało miasto. To jest tak, licząc cienko, około sześćdziesięciu milionów. Zapisane jest to w odpowiednich uchwałach budżetowych, w wieloletnim planie inwestycyjnym, także projekt jest w stanie być zrealizowany.
Z Olsztyna dla Młodych Socjalistów Krzysztof Sierżantowicz.